Ekipa Czajnika kolejny raz manipuluje widzami, a komentujący twierdzą, że tym razem przekroczyli wszelkie granice. Fagata podzieliła się z internautami swoim nowym zabiegiem i jak się okazuje, ku zaskoczeniu wielu postanowiła powiększyć biust. Hi Hania już niedługo pojawi się w telewizji jako współprowadząca programu, a słynna, znana dziewczyna z filmu Książula odpowiada w ostrych słowach. Świat kosmetyków od zawsze fascynuje różnorodnością. Nowe kolory, tekstury, formuły i opakowania pojawiają się na rynku niemal codziennie. Branża ta jest jednym z najbardziej dynamicznych segmentów rynku, w którym trendy zmieniają się z prędkością światła, a konsumenci oczekują innowacji i wyjątkowych produktów. Jednak w tym ferworze nowości coraz trudniej odróżnić prawdziwą kreatywność od sprytnego powielania sprawdzonych pomysłów. Niewiele marek kosmetycznych wprost przyznaje, że ich produkty są inspirowane istniejącymi hitami rynkowymi. W praktyce różnice bywają kosmetyczne. Zmienia się opakowanie, kilka odcieni czy nazwa, ale sama koncepcja produktu pozostaje niemal identyczna. Palety do makijażu to jedne z najczęstszych przykładów tego zjawiska. Na przykład łatwo zauważyć podobieństwa między tymi paletkami, kto ich nie zna, ale przykładów jest więcej, a dla konsumenta oznacza to szerszy wybór, czasem w niższej cenie lub od lokalnego producenta. Prowadzenie zamiennika to nie tylko kwestia kopiowania, to często przemyślana strategia biznesowa. Jednak takie podejście niesie za sobą również ryzyko, czyli krytykę ze strony konsumentów i przede wszystkim konkurencji, z której dana marka postanowiła zerżnąć produkt. W tym kontekście otwarte przyznanie, że produkt jest zamiennikiem, może być próbą zbudowania zaufania. I właśnie taką decyzję ostatnio podjęła jedna z polskich marek kosmetycznych, Claresa, bo o niej tutaj mowa. To polska marka znana przede wszystkim z lakierów hybrydowych i produktów do paznokci, która w ostatnich latach rozwija swoją ofertę o kosmetyki do makijażu, starając się łączyć przystępną cenę z aktualnymi trendami. Najnowsza premiera ich kosmetyków wzbudziła spore poruszenie, bo marka otwarcie przyznała, że jej nowy produkt jest zamiennikiem już istniejącego kosmetyku. W tym świecie, gdzie wiele marek woli mówić o inspiracji lub sugerować własne autorskie pomysły, promocji nowej paletki różów nazwanej Patrycja Tamta otwarcie stwierdziła: mamy Patryka Ta w domu. W praktyce paletka Claresy jest niemal identyczna z luksusową marką premium, cenioną za wysokiej jakości pigmenty i luksusowe wykończenie. Pudełka obu produktów oraz układ różów są niemal identyczne. Każda paleta zawiera dwa róże, jeden prasowany i jeden kremowy, rozdzielone charakterystycznym wieczkiem. W przypadku Claresy pudełko wykonano z plastiku niższej jakości, ale funkcjonalność pozostała taka sama. Formuły obu produktów są podobne w dotyku, a pigmenty niemal identyczne, choć Claresa wydaje się nieco bardziej intensywna. Jeden z beauty influencerów postanowił to sprawdzić i na swoich filmach podkreślił, że ma tutaj problem z etycznością takiego zabiegu i uważa to za trochę takie podpięcie się pod reklamę cudzego kosmetyku. Influencer podczas testu kosmetyków zauważył, że tonacja i wykończenie różów są niemal takie same, co sprawia, że paletka Claresy może w praktyce zastąpić luksusowy produkt. Oczywiście, jak można było się spodziewać, internauci są podzieleni. Część z nich, podobnie jak tester, docenia poczucie humoru marki, ale uważa kopiowanie kolejnych zagranicznych pomysłów za grubą przesadę. Ludzie zarzucają polskim firmom brak kreatywności i samodzielności w tworzeniu własnych produktów. Z kolei inni są zachwyceni nową ofertą Claresy, uznając ją za atrakcyjną i bardziej przystępną cenowo alternatywę. Za to sama Claresa docenia każdą recenzję. Świat kosmetyków to miejsce, w którym inspiracja i zamienniki stoją obok siebie. Granica między twórczością a kopiowaniem jest naprawdę cienka, a decyzje marek dotyczące transparentności i strategii produktowej mają realny wpływ na postrzeganie ich przez klientów. Jestem bardzo ciekawa, czy dla Was ta kampania to delikatny żarcik, czy może jednak przesada. Sekcja komentarzy jest jak zwykle Wasza. Kebabowo-książulowe aferki pojawiają się tutaj regularnie, bo choć na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że format, który prowadzi youtuber, jest mało dymogenny, to jak się okazuje nic bardziej mylnego. Jakiś czas temu Książulo podzielił się na swoim Instagramie informacją, że w jego sprawie toczą się postępowania sądowe, które co ciekawe to nie on założył. Tym razem chodzi o fragment jednego z ostatnich filmów na jego kanale z tytułu tych, które ciężko jakoś sensownie wyjaśnić. Szymon postanowił sprawdzić warszawskie restauracje dla turystów i już na wstępie prawdopodobnie jedna z takich turystek do niego podeszła, pytając, czy jest może blogerem. Ten odparł, że nie, no i w sumie nie skłamał, bo przecież jest vlogerem. Niby jedna literka, a jednak robi dużą różnicę. Kobieta natomiast na to się zasmuciła i odparła, że ona za to jest sławna. Książulo odparł jej jedynie okej, na co internauci uznali go za prawdziwego Sigmę.
Słucham?
Vlogger?
No.
No?
No.
No, I am famous.
Jak ona jest popularna, to Książulo jest księciem litewskim. Jakby tego było mało, dopatrzono się, że miała siebie na tapecie. Problem w tym, że jej sława jest na tyle wielka, że nikt jej nie zna. Ludzie zaczęli szperać i typować kilka influencerek, a najbardziej jedną. Jej media bardzo szybko zostały zalane polskimi komentarzami, lecz dopiero gdy osobiście odniosła się do sytuacji, rozwiała wszelkie wątpliwości, twierdząc, że to nie ona.
Hey guys, I just need to clear something up real quick.
Jak sama stwierdziła, internauci powinni kupić sobie lepsze okulary lub Wi-Fi, gdyż wyraźnie widać, że różni się ona od dziewczyny z filmiku Książula. Dodała, że nie rozumie, dlaczego jakiś polski influencer stwierdził, że to ona i zaczął rozprzestrzeniać te informacje, które doprowadziły do okropnych komentarzy kierowanych w jej stronę, a nawet pogróżek. No więc sprawa Jestem sławna wciąż nie została rozwikłana, aczkolwiek pokazała, jak duży influence ma Książulo. Po dosłownie kilkusekundowej wstawce sprawił, że jakaś randomowa tiktokerka musiała wydawać oświadczenie, że to nie ona była na nagraniu, bo tak wiele komentarzy dostała w tej sprawie. Natomiast jeśli faktycznie w jej stronę były kierowane wręcz groźby, to jest to absolutna przesada. Ja akurat widziałam jedynie komentarze cytujące ten tekst lub pytania, czy to ona, aczkolwiek nie wykluczam, że w jej DM-ach mogło pojawić się wielkie bagno, które wyraźnie należy potępić. Naprawdę za każdym razem jestem w szoku, widząc, jak widzowie idą za swoim idolem. Dajcie znać, czy wy macie może jakieś typy, kim jest ta popularna dziewczyna i zostawcie suba, żeby nie żyć pod kamieniem. Pewnie każdy z Was doskonale zna program The Voice of Poland. Po raz pierwszy polska edycja Talent Show została wyemitowana we wrześniu 2011 roku, a całość oparta jest na formacie, który zapoczątkowano w Holandii. Jak sama nazwa wskazuje, celem jest odkrycie utalentowanych wokalnie osób. Na początku są te słynne przesłuchania w ciemno. Około setka osób śpiewa przed trenerami, którzy na początku nie widzą wykonawcy, bo ich fotele są odwrócone. Jeżeli trener naciśnie przycisk, fotel się obraca i można zaprosić uczestnika do swojej drużyny. Kiedy odwróci się kilku trenerów, uczestnik wybiera któregoś z nich.
Każdego z Państwa naprawdę darzę ogromnym szacunkiem. Wybieram pana Marka.
Drużyny liczą zwykle około kilkunastu osób. Trener zestawia swoich uczestników, którzy śpiewają tę samą piosenkę. Następnie wybiera, kto przechodzi dalej. Kolejno mają miejsce odcinki na żywo, gdzie to głosy widzów, SMS-y oraz zależnie od edycji punktacja trenerów decydują o dalszym losie uczestników. Oczywiście to tak wszystko w dużym skrócie. Główna nagroda w programie to propozycja kontraktu fonograficznego z wytwórnią muzyczną, tytuł najlepszego głosu w Polsce A od trzeciej edycji również nagroda pieniężna w wysokości 50 tysięcy złotych. W The Voice zarówno trenerzy, jak i prowadzący dość cyklicznie się zmieniają. Zdaje się, że najbardziej stałymi są Thompson i Baron, aczkolwiek oprócz nich w programie gościły gwiazdy takie jak Sylwia Grzeszczak, Justyna Steczkowska czy Margaret, która tej jesieni powróciła do programu. Natomiast my tym razem nie będziemy mówić o powrocie, a debiucie w programie i to w roli współprowadzącej, który należy do osoby bardziej z naszego YouTube'owo-influencerskiego podwórka, mianowicie Hi Hani. Jak się okazuje, w 16. edycji członkini Gen Z zadebiutuje właśnie w takiej roli, ukazując się u boku samego Macieja Musiała oraz Pauliny Chylewskiej. Najprawdopodobniej jest ona zastępstwem za Jasia Dąbrowskiego, który to niedawno pełnił tę funkcję. Myślę osobiście, że wybór jest naprawdę dobry, a Hania na spokojnie poradzi sobie z błyskiem też tych telewizyjnych fleszy. W końcu ma już doświadczenie w postaci roli filmowej. Dodatkowo robi także muzykę, także wszystko tutaj zgadza się tematycznie. Jak sama stwierdziła, będzie doskonale potrafiła wczuć się w emocje uczestników i wesprzeć ich w stresujących sytuacjach. Oczywiście pojawiły się już krytyczne komentarze. Ja pierdolę, osoba, która nie ma pojęcia o śpiewaniu, tylko ciągle z playbacku śpiewa, będzie prowadzić taki program. Aczkolwiek to najprawdopodobniej po prostu zła interpretacja i wyjście z założenia, że ma być jurorką. Do prowadzenia programu umiejętności wokalne nie są zbytnio potrzebne, za to raczej charyzma, dobry kontakt z widzem i dobra prezencja. A wydaje mi się, że te wszystkie cechy Hania ma. Na pewno jest to nie lada wyróżnienie. Influencerka wygląda na bardzo szczęśliwą z nowej puchy, także pozostaje życzyć powodzenia i obserwować, jak sobie poradzi w tej roli. Naprawdę super widzieć, jak kolejna osoba ze świata internetowego podbija telewizję. Także nic, tylko trzymać kciuki. Jeżeli pojawi się jakakolwiek aktualizacja w tym temacie, to oczywiście o wszystkim będziemy Was informować. Z cyklu newsów dla bezrobotnych, albo jak to niektórzy teraz określają, dla bezdomnych, Fagata powiększyła sobie biust. No i ktoś by powiedział, nic zaskakującego, w końcu influencerka słynie z różnego rodzaju zabiegów. Sama zresztą tego nie ukrywa. Jeszcze kilka lat temu mówiła o operacji BBL, kiedy początkowo jeden chirurg ją skrzywdził, jak wówczas wspominała, umówiła się bez dokładnego researchu, czego później żałowała. Jednak w tym przypadku jej decyzja zaskoczyła internautów, którzy stwierdzili, że co jak co, ale influencerka już swój naturalny biust miała bardzo ładny i raczej z tych większych, więc po co jej dodatkowe implanty. Informacją o zabiegu Fagata podzieliła się w jednym z ostatnich TikToków, gdzie mówiła o tym, jak dużo osób przebrało się za nią na tegoroczne Halloween.
Ile pięknych dziewczyn w tym roku przybrało się za mnie na Halloween.
Być może natknęliście się na te TikToki, gdzie różne osoby były przebrane właśnie za Agatę z teledysku Wow i Deichmana z Pał Pał.
Lewo, prawo, góra, dół, przód, bok, tył.
Lepiej pośpiesz się, mała, bo mam plany na dziś.
No i właśnie Fagata wspomniała, że to bardzo jej pomogło w trakcie rekonwalescencji, podczas której było jej po prostu ciężko. Jak wspomniała, teraz jest już kuloodporna. Dzięki temu, kiedy ktoś będzie chciał w nią strzelić, pocisk zatrzyma się na klacie. Teraz zamiast kamizelek kuloodpornych wszyscy będą sobie robić implanty, bo to dla własnego zdrowia, żeby być kuloodpornym. I oczywiście niech każdy decyduje o swoim ciele, w szczególności jeżeli ma na to środki i ma taką ochotę. Natomiast faktycznie decyzja dość zaskakująca, biorąc pod uwagę, że już w przeszłości influencerka miała naprawdę bardzo ładny biust. Szczerze mówiąc, gdyby nie to, że sama o tym powiedziała, to prawdopodobnie ja osobiście nie zauważyłabym żadnej zmiany. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie i czy waszym zdaniem to przesada, czy raczej wychodzicie z założenia, że to jej ciało, jej wybór i w sumie nikomu nic do tego. W tym roku zdecydowanie roiło się od ślubów i zaręczyn w internecie, więc nie mogło zabraknąć takiego kontentu również ze strony ekipy Czajnika. Dostaliśmy film podzielony na aż dwie części z oświadczyn Justka dla Weroniki. Pierwsza część to były przygotowania, a druga oznajmująca, że to był tylko prank na widzach. Wraz z wrzuceniem drugiego filmu wyszło na jaw, że Justek i Weronika są zaręczeni od prawie 2 lat. Dokładnie tak jak słyszeliście, te prawdziwe oświadczyny były w Turcji w 2023 roku. Tylko że nigdy wcześniej tego nigdzie nie pokazywali. A teraz w 2025 stwierdzili, że a co tam, zróbmy to jeszcze raz dla beki i żeby sprawdzić reakcję ekipy i widzów. I tak powstał największy YouTube'owy bait tego roku. Film wyglądał totalnie poważnie. Nie było żadnych wskazówek, że to żart. Klasyczny vlog z przygotowań i cała ekipa zaangażowana. Pojawia się tylko pytanie, bo bądźmy szczerzy, jaka dziewczyna chciałaby przyjąć zaręczyny pod publikę na dodatek w domu nagrywkowym? Były nawet wstawki, gdzie jej siostra wspomina, że Weronice marzyły się prywatne zaręczyny, co mogło nakierować widzów na współczucie i wzbudzenie różnych emocji. No, nie da się ukryć, że wygląda to na mocną manipulację. W jednym odcinku: o Boże, przygotowania, czy ona powie tak? Już jutro dowiecie się w kolejnym odcinku, a potem w drugim: hej widzowie, to prank!
Byliśmy zaręczeni już od dawna, chcieliśmy was tylko trochę potrolować. W komentarzach widzowie nie kryli urazy do takiej zagrywki. Zrobić content z oświadczyn, oświadczyć się w domu? Szkoda mi werki. Gratulacje, że tak nisko upadliście dla wyświetleń, panowie. Jest jedna chwila w życiu, a wy musicie z tego robić film. Mam nadzieję, że to tylko nieśmieszny żart. Film powinien się nazywać Jak nie oświadczać się dziewczynie. I ci faceci, co nie ogarniają, że tak po prostu się nie robi. Już lepiej by było, jakby się oświadczył na tym weekendowym wyjeździe, co pojechali na niego po odcinku z randką. Wtedy byliby w jakimś innym miejscu, sami, bez kamer i ludzi, i byłoby o wiele lepiej. Przesada, że oświadczyny Justka są na kanale Czajnika. Ale z drugiej strony trzeba przyznać, że dokładnie wiedzą, co robią. W końcu ich kanał to połączenie pranków, emocji i kontentu pod virale. A to, co zrobili, to podręcznikowy przykład działania. Daj ludziom łzy, wzruszenie i twist. I masz film, który zgarnia 500 000 wyświetleń w 2 dni. No i jak się okazuje, to działa. Bo nawet ci, którzy się oburzyli, i tak obejrzeli do końca. A dla twórców, wiadomo, cel osiągnięty. Zasięgi, emocje, komentarze, dyskusje. Z jednej strony pokazali dystans i poczucie humoru, z drugiej kolejny raz nadużyli zaufania widzów. Bo wiecie, jak ktoś śledzi tę parę od lat, kibicuje im, a potem się okazuje, że oświadczyny to tylko powtórka z Turcji, no to można poczuć delikatny zawód. I właśnie w tym tkwi siła tego żartu, bo udowodnili tym trochę, że w erze kontentu nic nie jest święte. Nawet zaręczyny można robić 2 razy, byle tylko dobrze się to kliknęło. Jestem bardzo ciekawa, co wy sądzicie o kolejnej takiej akcji spod ich skrzydeł i czy powoli taki styl działania nie robi się delikatnie męczący. Zapraszam was, kochani, na nasze Instagramy, subskrybujcie kanał Plotkary. Ja życzę wam miłego dzionka i pozdrawiam wszystkich z live'a.